Łosoś i troć wędrowna, król i królowa Bałtyku. Szlachetne, niezwykle cenione gatunki, niestrudzeni wędrowcy pomiędzy morzem, w którym żerują, a górnymi partiami rzek i strumieni, gdzie odbywają tarło i się rodzą. Podrośnięte młode, tak zwane smolty, spływają do morza. Po dwóch, trzech latach żerowania na ławicach śledzi i szprotów, intensywnym przyroście długości i masy, powracają do tej samej rzeki, by wydać na świat potomstwo. Nie zawsze im się to udaje, pomimo że osiągają dwadzieścia trzydzieści kilogramów i prawie półtora metra długości. Koryta rzek przegrodzone tamami oraz innymi hydrotechnicznymi budowlami często są nie do pokonania. Łososiom i trociom trudno się skacze przez przeszkody z brzuchem pełnym ikry lub mlecza. Ponieważ w czasie wędrówki ryby te nie żerują, ilość zmagazynowanej w ciele energii jest ograniczona. Nie zawsze starcza sił na pokonanie przeszkód, a trasa wędrówki bywa trudna. Zanieczyszczenia wody rodzimej rzeki zmieniają jej jakość. Zakłóca to pamięć ryb o drodze do miejsc ich rozrodu. Gdy mimo kłopotów uda im się tam dotrzeć, wiele tarlisk okazuje się zniszczonych. Troć i łosoś, by istnieć, potrzebują nie tylko obfitego w pokarm morza, ale i naturalnych rzek.